Dzisiaj jest niedziela, ale która godzina to nie wiem, po dwudziestej, a wzięłam kamerę jednak, bo y, telefonem nie. Jest niedziela piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziesty piąty, dwudziesta trzydzieści osiem, mam nadzieję, że będzie to widać. E, Także takie budyneczki. Widzę, że się spodobało, jak byłam z Afrem, z Afro na tym, na spacerku. Także teraz idę na kolejny spacerek. No. Także tutaj jest ten cmentarzyk, co byłam. Dzięki, Roma, za informację. Za informację o tym cmentarzyku. Podobno pięćset tych jest nagrobków, znaczy, że pochowanych ludzi. Także dzięki za linka też. Jest, o, może tak, o to, to, ta kamera, to jest kamera, a nie, a nie telefon. No i tutaj mogłam sobie normalnie ustawić głos. W telefonie, w aplikacji nie mogę wejść w ustawienia. Nie wiem, jakie ustawienia. Także... A, wzięłam kamerę, chociaż boję się, żeby mi ktoś mi ją ukradł, nie wyrwał mi. Jest, no, bo to kamera to taka dosyć spora, no, taka, no, niby profesjonalna. O, psiuk, psiuk. Psiuk, psiuk, teraz będę szła. Ja już tędy kiedy, chyba kiedyś szłam e, i ten, i pokazywałam, e, no, pokazywałam cmentarzyk. Afro, Afro, come on, Afro. No. Także chyba już pokazywałam przy kościele, ale jest jeszcze jeden cmentarzyk. E, tylko nie wiem, jak ja się za, zabiorę. Zobaczcie, takie budyneczki. Tam były starsze. No i obsika, obsikiwanie. No, tutaj też jest Afro. A. Tutaj jest też taki domek. Ciekawy, z, z jakimiś czterema narożnikami. A, z takimi wystającymi, nie wiem, takie kominy jakieś dziwne. No, tutaj takie drzewa. Afro wyszedł ze mną na spacer, czy ja z tobą na spacerek wyszłam? No, takie... Tak, to pokazywałam. I tutaj już zaraz za tym drzewem jest kościół.
No, także wolę kamerę, bo naprawdę nie mam pojęcia w ustawienia, w aplikację wchodzę, żeby mikrofon wzmocnić, bo tam e, ktoś mi napisał, nie wiem czy Arwiel, czy kto, że mikrofon, żeby poprawić. Tu w tej kamerze umiałam poprawić. Weszłam konkretnie w ustawienia i się dało wzmocnić, ale to już dawno zrobiłam. No, jest... Nie wiem, co to jest za drzewo. Liść laurowy? Nie wiem. Także stare, bardzo stare drzewo. No tutaj też jakieś, a tutaj jest też jakieś fajne drzewko. No i tam jest kościół. A tu jest ten. No a tutaj, o, jakby ktoś był zainteresowany kwiatami. O, tu takie przybliżenie. O, też taki fajnie ogrodzony placyk. No. Sobie ktoś idzie. Tutaj jest ten domek. No i kamera to jest kamera, tam telefon, naprawdę, wiecie, może już jesteście zmęczeni, jak ja mówię o tym, że e, telefonem i tym smartfonem jestem zmęczona. No i tu taki przesmyk też pokazywałam. Na afro muszę poczekać, bo on musi poobsikiwać wszystkie jemu ważne punkty. Mam ze sobą e, smartfona, ale bo tam mam angielski numer, ale naprawdę nie jestem zadowolona. Nie, po prostu nieintuicyjne. Wchodzę w aplikację e, tą do nagrywania. E, no i tam jakaś reklama, nie wiem, może ja jakąś ściągnęłam złą aplikację do nagrywania. E, wchodzę niby w ustawienia, a tam reklamy się pokazują jakieś z Google Play. No, także o, tak to wygląda. Widzę, że drzewa poobcinali, korony. No i tutaj jest Afro, come on. No tutaj są takie budynki, a tutaj, o, jest smród z tego śmieci. Tutaj jest kościół. O, a to podejrzewam, że to ten, e, tak rozwalają e, te mewy, rozgrzebują. No, a tutaj o, tak cmentarzyk wygląda przy kościele. No, także no i drzewa bez koron.
Są. No, także tam koło szkoły czasami przechodzę przy tym cmentarzyku, tamtym pierwszym, to jedna ta śmietniczka nie ma przykrycia, to jak z Afro chodzę też tam na spacerek, to dzisiaj jak byłam, to porozwalane i właśnie podejrzewam, że słychać jak krzeczą, mewy skrzeczą. Tak myślę, że to te mewy bardzo dużo też roz, rozwalają. No, z takiego śmietnika nie wyjmie mewa. No, ale jak są takie z przykrywami i jest rozwalona przykrywa, no to ojejku, ojejku, co on robi? Kupę muszę ten... Ile tutaj jest nagrania? Czy ja będę tu widziała, ile nagrania jest, żebym ja to połączyła? No dobra, może jakoś sobie poradzę z zebraniem kupska. Nie będę pokazywała, nie chce mi się też pauzować. Jest takie woreczki śniadaniowe. Wait! Nie wiem, osiem metrów jest ta... Dobra, zabrałam. I tu wyrzucę do, do kosza. Nie będę teraz zbierała śmieci, bo mam więcej. Na ostatnim spacerku też e, robił kupsko. O, tutaj takie. Tak to, tak to wygląda. A tu kościół, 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 kościół. No. Tu są takie małe właśnie, a tam to chyba po kremacji, a tu są przy kościele takie. Nie wiem, czy tutaj gdzieś jest jakaś data, a tu jest data. tysiąc osiemset czterdziesty szósty. Kiepsko to widać tutaj. O, no tutaj też. Kol.
Także masońskie kościoły wszędzie. Tak, to są wszystko masońskie, katolickie i angielskie i e, prawosławne. Także o takie, takie budyneczki. No i tu o taki The Parish Church? Nie anglikański? Pa, Paryż? Paryski? Nie wiem. No tutaj o taki jakiś. O. Nie wiem, czy tutaj jest coś. Przepraszam, że afro obsikuję. Tutaj takie. Tutaj takie jakieś. O, tutaj osiemset czterdziesty, osiemset czterdziesty piąty tu jest bardzo wyraźnie wy, w ten, wy, że wypukłe jest bardzo i bardzo dobrze widoczne. Tutaj takie jakieś. Tu. Gdzie tutaj jest? tysiąc osiemset trzydzieści dwa chyba. Tutaj jest. A tutaj jest zniszczone. Dobra, i teraz pójdziemy sobie w tamtą stronę, bo tam jest kolejny cmentarzyk. Czyli w jednym nagraniu będą trzy cmentarzyki. Afro. Nie, nie sikamy tutaj. No, tutaj. Takie. Ławeczka. A tu słońce się odbija. Także będziemy tędy szli. I tam jest. Ajajajajaj, come on. Bo tutaj gościu siedzi w samochodzie. No, takie budynki.
Kamera to kamera. No takie. To, ale tutaj o na przykład jest o, po, pozabijane z tej strony. No, także. No i zaraz będziemy przy kolejnym cmentarzyku. No, jakieś takie wnęka. Coś tam. Kamera afro. Teraz będziemy przez ulicę przechodzić, afro, więc nie ten. No. Tylko żebym się nie zgubiła. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Tutaj jest takie śmieszne rondko. O, tam się jedzie do mnie. Tak, to chyba tutaj będzie. I tu. Także. Afro. O, może róża leci, bo to chyba karetka jest. Pogotowia. Parę tygodni temu Róża mi wysłała zdjęcia, jak leciała w helikopterze na ratunek. Zrobili sobie zdjęcia. Pierwszy raz wtedy leciała. No, także była zadowolona. Znaczy, no wiadomo. O, teraz. Gdzie ten helikopter jest? Gdzie on jest teraz? No. Krąży. A, <laughs> tam chyba też stoi karetka. Czy policja to jest? Co to jest? Karetka czy policja migają?
Znowu hałasuje. Gdzie on? Nade mną gdzieś. Naprawdę nie wiem, z której strony. Tak głośno. Gdzieś jest, gdzieś krąży. Ojejku, tam jaki, jaka zadyma. Tam gdzieś na, pa-, na parkingu. Tu jest właśnie ten cmentarzyk kolejny. Tam jaką, jaki dym zrobili. Na parkingu chyba w tym, e, w Morrisonie. Tak. Afro, poczekaj, ja ci puszczę tutaj z tego smyczy. No tutaj takie <laughs> zaciekawiła mnie, zaciekawił mnie his-, <laughs> helikopter. O, no, lilię tu widzę. Tu jest tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem. Afro, poczekaj, wait. Spuszczę cię tutaj ze smyczy, bo tu nikogo nie ma. Ech. I zaraz sobie tam podlecę pod ten, żeby nagrać, ale kurzu narobił. Tak na Mo-, w Morrisonie na tym. Z Morrison. Tylko czy ja sięgnę? Czy będę wystarczająco mogła zobaczyć? Bo za drzewem jest helikopter. Tam za drzewem akurat jest Morrison. No sobie na tym, na parkingu samochodowym za ten zaparkował helikopter. Nie wiem, czy to tam właśnie, nie do tamtego. Śledztwo, śledztwo! Czy to do tamtego?
Policja to jest chyba. Akcja, akcja, akcja. Akcja i reakcja. To chyba będziemy musieli jeszcze ten się tu pobawić po piłeczką, bo ja wzięłam piłeczkę. Tak, afro. No i co? Takie długie nagranie, jeszcze helikopter. Ale drzewo przeszkadza. O, w główkę dostał. No, tutaj, o, tutaj nie przychodzę na ten, na ten, ten, tylko to specjalnie dla was. Tak przyszłam. Bo Roma się zaciekawiła tymi, tym, tym, co wcześniej pokazywałam. Tylko źle, na, źle nagrane, bo w pionie. Nie? O. No. Taki tu chyba klon jest. Może tu też jest, są, o, gdzie chodzę, s-, o, są zwłoki, że tak powiem. Kilka takich tych. Tutaj właściwie na tym cmentarzyku był ten chłopak, którego <laughs> aresztowali, co go przygarnęłam w którymś momencie. Mieszkał u mnie trzy tygodnie, taki chłopaczek, Polak. Nic nie było, nic nie było. Trochę się zaczęło podwalać, trochę się bałam go. <clears throat> No, ale tutaj, na tym, na tym placu, on nunchako ćwiczył, a nie można nunchako mieć. No, także no, tak mieć na mieście nie można. No i tu policja akurat przejeżdżała czy coś, on był sam, ćwiczył. No i później miał rozprawę w sądzie, to byłam na, je, na jego rozprawie. <laughs> Był, był za, za szybą, za plastikiem, jako przestępc-, przestępca. No, bo ćwiczył. No i on mówił, że e, się z e, on tym Rambo, nie Rambo jakimś tam, że się fascynował i że to jest jego coś tam idol i no. Afro tam daleko. No i łagodne, łagodny wyrok dostał. Piłeczką się. Łagodny wyrok dostał, bo tam ileś dni prac społecznych. Także i tu jeszcze.
Jest taki, takie wejście. A, i tutaj jest ten fajny budynek, o, taki z kamienia. No. Także coś się wydarzyło, coś się wydarzyło tam. O, a, chyba tu będzie dobrze widać, jeśli, jeśli wejdę na to. Wejdę na to. Tam jest helikopter. O, jest helikopter. Kołował, kołował i zakołował. Jest widać, bo nie mogę też... O, duże przybliżenie. Czy to jest karetka, czy to jest policyjny? Przepraszam, że ręce mi się trzęsą, nie mam statywu, a to jest przybliżenie. Także no, jest Morrison. Tam Afrinek się nie przejmuje, tam o, bawi się piłeczką. Nikogo nie ma. Dobra. Także to chyba by było już na tyle. Tak z takiej wysokości jeszcze tu może przybliżę jakie budynki, żeby nie chodzić za daleko. O, chyba dwadzieścia trzy minuty jest. Tam się gapią, to znaczy, że coś było. A, bo po pół godziny chyba mi, mam tak ustawione, że po pół godziny mi a, ucina. Mm. Bo tak sobie ustawiłam, że, co, że pół godziny i tnie nagrywanie. I później następne się robi nagranie. A tu muszę już oddalić. A, o, i tutaj jest jakiś słupek. O, tutaj. A, water. Water. Mm. Także no. Nie wiem, czy wszystko nie będę. A nie, tutaj jest śmietniczka, to mogę wziąć. To jest śmietniczka. O. I tu rozwalony, przewrócony.
Też przewrócony. I takie uuu, drzewo. Jakie fajne. Jakie fajne drzewo. To chyba jest klon. Tak mi się wydaje, że to jest klon. A. Afro! Gdzie teraz jesteś? O, tu jesteś, dobra. Co? Fajnie się bawić? Fajnie się bawić, tak? dwadzieścia pięć minut. Dobra, to ja będę tu o, kończyła. Także pa, pa.